Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście na moim kanale. To będzie niejako pewnego rodzaju dokrętka do testu najnowszego Nissana X-Trail, tego hybrydowego, który pojawił się u mnie na kanale, ponieważ znajduje się po raz drugi za kierownicą najnowszego X-Traila, ale z tym drugim, słabszym, uboższym, jakkolwiek to nazwiemy, układem napędowym. Moje główne, zasadnicze pytanie, czy to ma sens? Czy jest sens decydować się na ten słabszy układ napędowy niż na wersję hybrydową, z której, jak pamiętam i Wy być może też, byłem całkiem zadowolony. Zapraszam Was do testu. Moi drodzy, żeby z tradycji stała się zadość, na szybko pokażę Wam samochód, którym jeżdżę. Oczywiście najnowszy Nissan X-Trail. W tym przypadku w specyfikacji tej najwyższej Tekna, co jest dosyć istotne, ale opowiem Wam o tym zza kierownicy. Lakier nadwozia e, szampański, jak to się ładnie nazywa według Nissana, on wymaga dopłaty trzy tysiące dwieście złotych. dziewiętnastocalowe felgi, które są standardem dla tej bogatszej odmiany Tekna, a opcją dla nieco uboższej wersji N-Connecta. Muszę przyznać, że na tym dość masywnym nadwoziu te dziewiętnastki się nieco gubią. Samochód na dwudziestkach, ta hybryda na dwudziestocalowych felgach, które u mnie była, muszę przyznać, że wyglądało to, tamta kompletacja wyglądała znacznie lepiej. W tym przypadku mamy jednokolorowe malowanie nadwozia. Pokażę Wam jeszcze, z czym to się wszystko je, no bo tutaj mamy do czynienia z egzemplarzem tak naprawdę wszystko mającym. Skórzana tapicerka. Oczywiście nie będę rozkładał na czynniki pierwsze w tym momencie wyposażenia, opowiem Wam o tym nieco więcej zza kierownicy, ale zobaczcie, taka kompletacja łącząca kolor czarny z brązowym. Ten brąz przeplata nam się na boczkach drzwiowych, na desce rozdzielczej. Wygląda to naprawdę gustownie. Oczywiście środek doskonale znany z X-Traila, którego Wam prezentowałem wcześniej. Na szybko z tyłu kanapa jest przesuwana, jest regulowany kąt pochylenia oparcia. Możemy sobie też rozłożyć część centralną, gdzie mamy miejsce, nie wiem, bodajże na smartfon, na kubeczki. Jest też przebicie do bagażnika, to sobie niniejszym złożymy. Mamy nawet roletki z tyłu na szybach.
Natomiast chciałbym Wam pokazać elektrycznie sterowaną, e, klapę bagażnika i sam bagażnik, ponieważ, e, ów bagażnik moim zdaniem nie został do końca, e, dobrze pomyślany, bo szukałem, nie znalazłem tutaj żadnych, e, haczyków na siatki z zakupami. Oczywiście mamy jasną roletę. Jedyny punkt to jest, e, punkt pod zapalniczkę. Nie ma tutaj żadnego punktu dwunastowoltowego, o dwustu trzydziestu woltach nawet nie wspominając. Plus za to, że jest podwójna podłoga. Nie będę teraz tego może, e, wyciągał. Plus jeszcze tam jest pod spodem to zagospodarowane, ale wydaje mi się, że bagażnik mógłby zostać nieco lepiej, e, rozplanowany z takimi rozwiązaniami typu, e, Simply Clever, jak to ma miejsce na przykład w Skodzie, plus za to na przykład, że mamy, e, osobne zamykanie samego bagażnika, ale też zamykanie całego samochodu razem z bagażnikiem. E, w tym przypadku mamy do czynienia z wersją pięcioosobową, e, bo z tym uboższym, e, układem napędowym nie ma możliwości zamówienia wersji siedmioosobowej, więc warto na to zwrócić uwagę. Natomiast więcej o wyposażeniu i właśnie o wspomnianym układzie napędowym chciałbym Wam już opowiedzieć stamtąd, czyli zza kierownicy. Zapraszam. Tak gadam i gadam o tej specyfikacji. Dlaczego o specyfikacji i o wyposażeniu? Chciałbym poruszyć kwestię wyposażenia, ponieważ, e, to jest dosyć, e, istotny element, jeżeli mówimy o X-Trailu z tym uboższym, słabszym, e, słabszym układem napędowym. Egzemplarz, którym jeździcie, siedzicie teraz razem ze mną, to jest egzemplarz specyfikacyjnie pochodzący z roku zeszłego, dwa tysiące dwudziestego trzeciego. E, I jest to ta odmiana najwyższa Tekna, która ma w zasadzie komplet wyposażenia i tego wyposażenia jest tutaj naprawdę sporo. E, natomiast istotne jest to, że na rok bieżący dwa tysiące dwudziesty czwarty Nissan opublikował już nowy cennik, e, według którego to cennika tego uboższego, słabszego, e, układu napędowego nie można konfigurować z wersją wyposażenia Tekna, z tą wersją wyposażenia wyższą. Co oznacza, że chcąc ten słabszy, podstawowy układ napędowy, musimy się z automatu decydować na wersję niższą o nazwie N-Connecta. I biorąc pod uwagę wyposażenie, ta wersja N-Connecta jest no sporo uboższa.
Sporo uboższa to znaczy, że no brakuje tam kilku takich dosyć istotnych elementów wyposażenia, które budują, powiedzmy, to poczucie we wnętrzu, to takie bardzo przyjemne swoją drogą poczucie we wnętrzu tego samochodu, czego na przykład nie ma. Nie ma całkiem dobrze grającego systemu audio Bose, nie ma przeszklonego, otwieranego dachu. Ja sobie zasunę jeszcze roletę, bo mi tutaj słońce ładuje od góry, tak będzie przyjemniej. O właśnie. Nie ma również tej skórzanej tapicerki, którą ja mam tutaj, czarnej skórzanej tapicerki, co oznacza, że też kolorystyka tego wnętrza prawdopodobnie się różni. Nie ma już takich e, ładnych, eleganckich, brązowych e, wstawek. Cóż, taka drobnostka, jak na przykład przednie kierunkowskazy nie są w technologii L E D, są realizowane za pośrednictwem zwykłych żarówek, chociaż nawet w wersji Tekna oświetlenie z tyłu, mówię o kierunkowskazach, o światłach cofania, są realizowane za pośrednictwem zwykłych żarówek. To nie jest oświetlenie w pełni LEDowe. Plus jest za to, że już w tej niższej wersji w zasadzie Nissan daje nam komplet systemów bezpieczeństwa, systemów wsparcia, więc jest to e, bardzo przyjemne. E, Nie pamiętam dokładnie, jaka jest różnica e, odnośnie tego wyposażenia, natomiast kilku takich elementów budujących pewnego rodzaju prestiż, elegancję we wnętrzu, po prostu elementów, które powodują, że widać, że ten samochód jest naprawdę bogato wyposażony. W odmianie N-Connecta nie ma. E, oczywiście wiąże się to z tym, że wówczas taka odmiana jest znacznie tańsza niż taki samochód, jaki mamy tutaj, bo taki egzemplarz, dokładnie taki, w jakim się aktualnie znajdujemy, kosztuje niecałe dwieście dwadzieścia siedem tysięcy złotych. A zaraz powiem, co nas napędza, bo to jest dosyć e, istotne. Biorąc pod uwagę jeszcze specyfikację, jeżeli potencjalny klient przyjdzie do salonu i nie będzie chciał hybrydy, tylko będzie chciał właśnie ten słabszy układ napędowy, to z automatu nie zamówi wersji siedmioosobowej i, co z mojego punktu widzenia jest chyba ważniejsze, nie zamówi opcjonalnego napędu na cztery koła. Wówczas napęd jest tylko i wyłącznie na koła przednie. Napęd na cztery można sobie domówić do wersji hybrydowej, takiej jaką testowałem u siebie na kanale. Załączę Wam gdzieś test tamtego samochodu na górze tego filmu. To są dosyć istotne różnice, biorąc pod uwagę specyfikację takiego samochodu, więc tutaj Jest bogato, jeżeli chodzi o wyposażenie, ale nie skupiajmy się dzisiaj na samym wyposażeniu, bo takiej kompletacji na dzień dzisiejszy zamówić się nie da. Nie można, po prostu. Co to natomiast znaczy, że mamy do czynienia z wersją słabszą, wersją uboższą pod względem napędowym? Ja testowałem u siebie na kanale hybrydę, która jest hybrydą dosyć interesującą, dosyć nietypową, z tego względu, że jest to pełna samowystarczalna hybryda, ale samochód zachowuje się de facto jak samowystarczalny pojazd elektryczny, ponieważ silnik spalinowy, który jest w tej hybrydzie, nie odpowiada bezpośrednio za napęd samego samochodu. Silnik spalinowy w hybrydzie, w X-Trailu, odpowiada za generowanie prądu, za doładowywanie e, akumulatora, za produkowanie prądu. Więc e, on nie odpowiada bezpośrednio za napęd e, samochodu. Hybryda jest oczywiście mocniejsza, bo ona ma dwieście trzynaście koni mechanicznych. Tak jak wspomniałem, ma też opcję dorzucenia sobie jeszcze napędu na drugą oś. Natomiast ja pod maską mam ten wariant słabszy, wariant uboższy, co oznacza, że tutaj właśnie ze wspomnianej hybrydy przeniesiono ten silnik spalinowy, który również pracuje w hybrydzie. Mam na myśli silnik, przejedziemy się oczywiście, silnik trzycylindrowy, benzynowy o pojemności jeden pięć. Wspomnę, są bardzo obszerne kieszenie w drzwiach. Mam tutaj swój całkiem obszerny bidon z wodą, więc to mi się podoba. Wracam, bo odbiegłem od tematu. Przeniesiono tutaj z hybrydy silnik trzycylindrowy o pojemności jeden pięć i na papierze, według danych technicznych, wartości tego silnika, jakie on sobą prezentuje, są naprawdę niezłe, bo dostajemy tutaj sto sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne i uwaga, aż trzysta niutonometrów momentu obrotowego. Więc są to wartości na papierze naprawdę dobre. Do tego ten silnik w tej słabszej wersji e, został połączony ze skrzynią bezstopniową Xtronic, która swoją drogą ma za zadanie udawać zmianę przełożeń, bo jest to oczywiście, tak jak wspomniałem, skrzynia bezstopniowa i muszę przyznać, że wychodzi jej to całkiem efektywnie. E, mało jest tutaj tego charakterystycznego dla skrzyń bezstopniowych wycia e, przy większym obciążeniu na przykład, albo przy wyższych obrotach. Działa to naprawdę całkiem nieźle. I oprócz tego E, mamy tutaj jeszcze dodatkowo układ miękkiej hybrydy, tak zwany M H E V. I co ja mam do powiedzenia na temat tego słabszego, uboższego, jakkolwiek to nazywać, układu napędowego? Oczywiście e, jest to silnik trzycylindrowy, no i relatywnie nieduży, biorąc pod uwagę, z jak wielkim samochodem mamy tutaj do czynienia, bo jednak to uczucie przestrzeni w środku, e, uczucie, i rzeczywiście tak jest, przestrzeni też z tyłu jest naprawdę dojmujące. To auto jest spore, to jest spory samochód rodzinny, nie ma się co oszukiwać. E, pierwsze co, to jest to silnik trzycylindrowy, więc natury tego silnika nie oszukamy. I oczywiście, jeżeli ktoś nie interesuje się na przykład motoryzacją i taki potencjalny klient, który się nie interesuje, nie siedzi w motoryzacji, wejdzie do salonu i przejedzie się takim, takim samochodem z takim układem napędowym, jest spora szansa i potrafię to sobie wyobrazić, że nawet się nie zorientuje, że w tym samochodzie pracuje silnik trzycylindrowy. Natomiast na wolnych obrotach słychać delikatnie tą charakterystykę nieparzystą pod względem liczby cylindrów. Słychać ten delikatny terkot silnika, podczas przyspieszania również to słychać. No, mój Boże, fizyki tutaj nie oszukamy i słychać, że jest to silnik trzycylindrowy, ale muszę przyznać, że ten dźwięk jest całkiem nieźle maskowany. Generalnie samochód jest, no powiedzmy, przyzwoicie wyciszony, od komory silnika również, więc jest to całkiem efektywnie maskowane. Coś, co mnie zaskoczyło, pozytywnie mnie zaskoczyło w tym układzie napędowym, to jego dynamika. Bo tak jak wspomniałem, wartości na papierze są naprawdę przyzwoite, naprawdę wiele obiecują i powiem Wam, że jeżdżąc po mieście czy podmiejsko, po takich drogach jak teraz na przykład, do mniej więcej dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę miejscami, to powiem Wam, że ten samochód ma wystarczająco dużo dynamiki. Poza tym jest tutaj takie dojmujące uczucie, że ten układ miękkiej hybrydy wspiera silnik spalinowy. Jest tutaj taki dodatkowy kopniak, zwłaszcza z niskich obrotów tej elektryki. Nie wiem, czy to rzeczywiście tak działa, ale to jest rzeczywiście wyczuwalne i czuć, że X-Trailowi z tym podstawowym układem napędowym naprawdę się chce w tych y, niższych rejestrach y, prędkości. Naprawdę się chce. Problem oczywiście może się pojawić przy wyższych prędkościach, prędkościach ekspresowych, autostradowych.
No i oczywiście może się pojawić, kiedy zapakujemy tutaj na pokład komplet pasażerów i jeszcze wrzucimy coś do bagażnika, no to wtedy ten silnik rzeczywiście może mieć pewien kłopot z dynamiką. Natomiast od strony dynamicznej, kiedy jeżdżę głównie sam i ewentualnie z jeszcze jednym pasażerem, ale bez specjalnego bagażu, bo nie wybierałem się tym samochodem nigdzie dalej, to naprawdę pod względem dynamiki nie ma na co narzekać. Dziwnie natomiast zachowuje się moim zdaniem współpraca tej skrzyni biegów z tym trzycylindrowym silnikiem spalinowym, bo kiedy jeżdżę po mieście i staram się nawet delikatnie wciskać pedał gazu, żeby po prostu jechać płynnie, żeby płynnie przemieszczać się w korku, mam problem, i to pomimo tego, że jeżdżę tym samochodem już któryś dzień z kolei, mam problem, żeby zwłaszcza ruszać i przemieszczać się tym samochodem w sposób płynny. Nawet kiedy delikatnie naciśnie się pedał gazu, to ten samochód e, z jednej strony ma taką tendencję do gwałtownego wyrywania do przodu, nie wiem dlaczego tak jest, a z drugiej strony, kiedy jedziemy tak jak teraz i chcielibyśmy gwałtownego przyspieszenia, to X-Trail, czy bardziej ta skrzynia biegów, co jest dla mnie zaskakujące w przypadku skrzyni bezstopniowej, ona się po prostu zastanawia, działa z wyraźną zwłoką, działa z wyraźnym opóźnieniem. Dziwne jest dla mnie w tym samochodzie działanie, tak jak wspomniałem, na linii skrzynia biegów, silnik spalinowy. Trochę tego nie rozumiem. Teraz akurat jedziemy przy niskich obrotach, ale załóżmy, że chcę dynamikę od tego samochodu. Wciskam mu. Zobaczcie, ile upłynęło od momentu, kiedy wcisnąłem gaz. To były z dwie sekundy? Spokojnie dwie sekundy. Mam wrażenie, że silnik reaguje z opóźnieniem w stosunku do tego, jakie ja komendy wydaję mu prawym pedałem, czyli pedałem gazu. To nie jest przyjemne, bo po prostu jest tutaj zaburzona, zaburzony pewnego rodzaju płynny sposób przemieszczania się tym samochodem, co nie do końca mi się podoba. Oprócz tego e, muszę przyznać, że to rozwiązanie napędowe nie jest specjalnie oszczędne, ponieważ pokonałem standardową dla siebie trasę ponad czterysta pięćdziesiąt kilometrów, głównie na adaptacyjnym tempomacie sto trzydzieści kilometrów na godzinę, momentami z podniesieniem do stu czterdziestu. Silnik zużył mi okolice ośmiu litrów, czy ogólnie samochód zużył mi okolice ośmiu litrów, a warunki były w porządku, nie było wiatru, e, pogoda była ładna. Zresztą był to wieczór, więc temperatura była bardzo optymalna. Po mieście Kiedy rano w godzinach porannych przemieszczam się na przykład do pracy i nie ma specjalnego ruchu, jeszcze trafiam na zielone światła, to potrafię zużyć siedem i pół litra. Ale w godzinach szczytu, kiedy jest dużo korków, dużo stania, e, dużo pełzania w korku czy łapania się na czerwone światła, e, no to wyniki między dziewięć, dziesięć, dziesięć i pół litra są tak na porządku dziennym. Poza tym podam Wam jeszcze jeden przykład. Kiedy jechałem robić zdjęcia temu X-Trailowi, wyruszyłem z jednego miejsca, przejechałem kawałek po mieście, trochę postałem w korkach, dojechałem na miejsce, gdzie chciałem robić zdjęcia. E, silnik był cały czas włączony, natomiast samochód przestawiałem co pewien czas. Robiłem zdjęcia około pół godziny, po czym skończyłem robić zdjęcie, jeszcze przejechałem kawałek do domu. E, nie wierzyłem, co pokazał mi komputer pokładowy, bo z tego dystansu, z tego okresu komputer pokazał mi dziewiętnaście siedem. Mówimy o silnik, silniczku tak naprawdę jeden pięć, trzycylindrowym, ale weźmy też pod uwagę, w jakim nadwoziu, w jakim samochodzie ten silniczek musi pracować. Mówimy o dużym samochodzie, więc zużycie paliwa, ekonomika nie jest mocną stroną tego układu napędowego. No i jeszcze pozostaje nam kwestia tej miękkiej hybrydy, no bo wiadomo, miękka hybryda, zadaniem miękkiej hybrydy jest, e, bardzo szybkie, bezstresowe, bezinwazyjne, przyjemne dla kierowcy i współpasażerów gaszenie, uruchamianie silnika spalinowego. Czyli mówię w tym momencie o działaniu systemu start-stop. W X-Trailu z tym silnikiem jeden pięć M H E V, czyli Mild Hybrid, odbywa się to jak najbardziej szybko, działa to jak najbardziej szybko, ale na pewno nie bezinwazyjnie dla mnie jako kierowcy czy współpasażerów, bo ewidentnie słychać i czuć, kiedy silnik spalinowy gaśnie, a kiedy się uruchamia. Dodatkowo potrafi w czasie uruchomienia się tego silnika delikatnie zatrząść nadwoziem, a nie tak powinna działać miękka hybryda. E, tak naprawdę najlepsze działanie miękkiej hybrydy do tej pory zaprezentowało mi Volvo. Jasne, ja nie porównuję tutaj tych samochodów, bo to są inne klasy, inne segmenty, inna półka cenowa jak najbardziej, natomiast no tutaj ten M H E V nie został tak zrealizowany, jak można by było tego oczekiwać. Więc reasumując, z mojego punktu widzenia jedyną zaletą X-Traila z tym Podstawowym, słabszym układem napędowym jest oczywiście jego wystarczająca, satysfakcjonująca dynamika. Bo jak najbardziej nie ma na co narzekać, biorąc pod uwagę te sto sześćdziesiąt trzy konie i trzysta niutonometrów. E, to jest całkiem przyjemna dynamika w momencie, kiedy ja jeżdżę sam albo jeżdżę z jednym pasażerem. Przypominam. I wydaje mi się, gdybym patrzył tylko i wyłącznie pod swoim kątem, to wydaje mi się, że jeżeli ktoś decydowałby się, chciałby się decydować na X-Traila i stwierdziłby, że tak, że chce Nissana X-Trail sobie kupić, to wydaje mi się, że tylko i wyłącznie właśnie z układem hybrydowym. E, dlatego, że wybierając hybrydę zapłacimy za nią więcej. I to w sumie sporo więcej, bo ponad dwadzieścia tysięcy złotych, lekko licząc, nawet dwadzieścia pięć tysięcy złotych. To, to potrafi tak wyglądać, więc jest to sporo więcej. Natomiast z drugiej strony muszę powiedzieć, że wybór układu hybrydowego niesie ze sobą znacznie więcej bene-, benefitów, mianowicie jest wyższa moc, jest żwawsze, chętniejsze reagowanie samochodu na pedał gazu, bo w hybrydzie samochód reaguje od razu, momentalnie. Tam jest jednak mocne to wsparcie elektryczne. Jest jeszcze lepsza dynamika, co oczywiste. Po mieście, bo nie w trasie, po mieście w hybrydzie jest z moich doświadczeń wynika znacznie lepsze, znacznie niższe zużycie paliwa. Jest opcja dorzucenia napędu na cztery koła, no i w tym momencie hybrydę możemy sobie zamówić właśnie z takim topowym wyposażeniem, co dla wielu klientów jestem w stanie sobie to wyobrazić, że będzie informacją bardzo istotną. Myślę, że na rok bieżący zaprezentowanie nowego cennika, który zakłada, że ten słabszy układ napędowy możemy sobie zamówić tylko ze znacznie uboższą wersją wyposażenia N-Connecta, że miało to pewien określony cel. Wydaje mi się, że taka wersja jest dopasowana, została opracowana pod konkretnego klienta, a mianowicie klienta, który nie będzie specjalnie wymagający pod względem wyposażenia, nie będzie specjalnie wymagający pod względem dynamiki, nie będzie potrzebował siedmiu miejsc na pokładzie, po prostu będzie chciał sobie zamówić przyzwoicie napędzany samochód, duży samochód, który jednak będzie całkiem wygodny, będzie całkiem przyjemny, przyzwoity na co dzień.
I X-Trail z takim układem napędowym, tym podstawowym, i nawet taka wersja wyposażenia N-Connecta będą wówczas w pełni wystarczające. Wydaje mi się, że zostało to zrobione po prostu z rozmysłem. Natomiast jeżeli ktoś decyduje się na X-Traila jako jedyny samochód w rodzinie, mm, e, będzie płacił za to ratę leasingową albo nawet bierze sobie to auto w kredycie, wydaje mi się, że warto pójść w kierunku hybrydy. Po prostu. Trochę się rozgadałem z tego, co widzę, ale trzeba było o tym wszystkim powiedzieć, bo to są z mojego punktu widzenia dosyć istotne informacje. Tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu umieszczam w opisie tego filmu. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji, e, mojego kanału, do zostawiania kciuków w górę, komentowania. No i cóż, z tego jakże wygodnego, przyjemnego pokładu, bo X-Trail jest bardzo przyjemnym samochodem, żegnam się z Wami i zapraszam Was do kolejnych testów. Trzymajcie się.